Nowy sezon Formuły jeden zbliża się wielkimi krokami. Sezon niewątpliwie wyjątkowy, ponieważ po dziewięciu latach wraca Robert Kubica i warto spojrzeć na to, jak ta formuła przez te lata się zmieniała. W naszym minicyklu wracamy z Kubicą, spojrzymy sobie na sezon dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące dziewiętnasty, na zmiany, które wtedy zaszły, a dziś zaczynamy od bolidów. Naszą analizę rozpoczniemy od zbadania tego, jak rosły bolidy na przestrzeni tych kilku lat. Ważne zmiany zaszły w sezonie dwa tysiące siedemnastym, kiedy to bolidy z metra osiemdziesięciu centymetrów rozrosły się do dwóch metrów. Ze zmianą szerokości bolidu zmieniła się również szerokość nadwozia z metra czterdziestu do metra sześćdziesięciu. Ale co ważne, zmianie nie uległa szerokość kokpitu, no i ogólnie wymiary kokpitu. Dużo osób twierdziło, że skoro bolidy są szersze, to automatycznie Robert Kubica ma więcej miejsca w bolidzie, więcej miejsca w kokpicie, przez co prawa ręka, która no nie do końca jest sprawna, ma teraz więcej miejsca na wykonywanie skrętów. Kiedy spojrzymy sobie na regulamin techniczny Formuły jeden z sezonu dwa tysiące dziesiątego i regulamin techniczny Formuły jeden z sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, widzimy, że wymiary kokpitu nie uległy zmianie. Ale jeżeli spojrzymy już sobie na zdjęcie kokpitu Roberta Kubicy z bolidu Renault R trzydzieści i bolidu Williamsa F W czterdzieści jeden, widzimy, że różnią się one znacznie od siebie. Bolid, w którym Robert Kubica jeździł w dwa tysiące dziesiątym roku, nie miał specjalnej wycinki na prawą dłoń. Bolid Roberta Kubicy z sezonu dwa tysiące osiemnastego taką wycinkę już miał i najprawdopodobniej taka sama wycinka będzie w bolidzie Williamsa F W czterdzieści dwa, którym Robert Kubica będzie ścigał się od Grand Prix Australii w nadchodzącym sezonie. Chyba najbardziej widoczną różnicę widzimy wokół tego, co nasz kierowca, jak i inni kierowcy mają przy swojej głowie. System Halo pojawił się w Formule jeden w dwa tysiące osiemnastym roku i czemu służy? Jest to nic innego jak system ochrony głowy kierowcy podczas różnego rodzaju wypadków. Z czego w ogóle wykonane jest Halo i czy na pewno ratuje życie? Halo wykonywane jest przez trzy międzynarodowe firmy wybrane przez Międzynarodową Federację F I A. Jedną z nich jest na przykład niemiecki C P Autosport. Halo wykonane jest z odpowiedniego tytanu, które wykorzystuje się również w przemyśle lotniczym. Co ważne, aby halo spełniało wszelkie wymogi, musi ono przejść specjalny test, a mianowicie wytrzymać obciążenie stu dwudziestu pięciu kilonewtonów z góry przez pięć sekund, a te sto dwadzieścia pięć kilonewtonów równa się około dwunastu tonom. Taką informację znajdziemy na stronie F I A, ale z kolei na stronie Formula One kropka com znajdziemy informację, że to nie jest sto dwadzieścia pięć kilonewtonów, ale sto szesnaście kilonewtonów.
Jak widzimy, różnica jest mała, ale oba oficjalne źródła kłócą się w tej sprawie. Przed chwilą spytałem również, czy zastosowanie halo jest słuszne i czy ratuje życie. Najlepszym przykładem było Grand Prix Belgii w minionym sezonie, kiedy to bolid Fernando Alonso przeleciał nad bolidem Charlesa Leclerca tuż po starcie i z pewnością gdyby nie halo, to koło albo też podłoga bolidu hiszpańskiego kierowcy zawadziłaby o głowę Leclerca. Zauważyliście, że rama ta jest zamontowana tuż na wprost kierowcy, więc w jakimś stopniu musi ograniczać jego widoczność. W minionym sezonie Williams opublikował nagranie, w którym to Robert Kubica dzięki kamerze zamontowanej na kasku wyjechał na tor i dzięki temu mogliśmy zobaczyć, jak w ogóle z perspektywy kierowcy wygląda tor z zainstalowanym halo. I tu taka ciekawostka, gdy już jesteśmy przy widoczności, od sezonu dwa tysiące osiemnastego kierowca tuż przed sobą ma zainstalowaną kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni. Jak widzicie na grafice załączonej z regulaminu technicznego, jest ona kamerą z numerkiem pięć. Mieliśmy szerokość bolidu, mieliśmy halo, to teraz pora na D R S, czyli Drag Reduction System, który wprowadzono w Formule jeden w roku dwa tysiące jedenastym, czyli w pierwszym, kiedy Roberta Kubicy zabrakło na starcie. Czym w ogóle jest D R S? D R S jest specjalnym mechanizmem zamontowanym w tylnym skrzydle, który po aktywacji umożliwia szybsze i sprawniejsze wyprzedzanie. Co ważne, D R S jest używany dopiero po trzecim okrążeniu wyścigu i można go aktywować tylko w wybranych częściach toru. Na przykład podczas Grand Prix Australii w minionym sezonie wyznaczono trzy strefy, w których użycie D R S było możliwe, ale już kilka miesięcy później na torze Monza podczas Grand Prix Italii były to tylko dwie strefy. Od nowego sezonu zmianie właśnie ulegną tylnie skrzydła, które zostaną poszerzone o dziesięć centymetrów. Ta dość niewielka zmiana w szerokości tylnych skrzydeł spowoduje, że D R S będzie jeszcze efektywniejszy, jak twierdzą szefowie Międzynarodowej Federacji. Umożliwi to jeszcze ciekawsze przeprowadzanie wyścigów i będziemy świadkami jeszcze większej ilości manewrów wyprzedzania. Wiemy już, czym jest D R S, wiemy, czym jest halo, wiemy, jakie zmiany zaszły w regulaminie technicznym na nadchodzący sezon, o wymiarach tylnych skrzydeł, przednich skrzydeł, ale właśnie, ile kosztuje produkcja bolidu? Koszt produkcji kierownicy to blisko dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Za tę cenę moglibyśmy kupić sobie nowego Porsche Caymana siedemset osiemnaście. Z kolei wyprodukowanie przedniego skrzydła to wydatek rzędu około osiemset tysięcy złotych, co pozwoliłoby wielu smakoszom kupić ponad osiemdziesiąt tysięcy Big Maców.
Ważnym, o ile nie najistotniejszym elementem każdego bolidu jest silnik. Tutaj e, wydatek na nową jednostkę e, napędową to koszt z rzędu osiemnastu milionów złotych. A ile w ogóle kosztuje bolid Formuły jeden? Szacunkowo trzydzieści milionów złotych, co pozwoliłoby nam na wybudowanie stu metrów warszawskiego metra. A już w kolejnym materiale powiemy sobie o tym, z kim Robert Kubica będzie rywalizował na torze oraz to, jak zarobki Polaka prezentują się na tle innych kierowców.